Rzecznik Praw Obywatelskich skarży do Trybunału Konstytucyjnego przepis zobowiązujący budżet do finansowania zdrowotnych składek rolników. Twierdzi, że takie prawo narusza zasady równości i solidarności społecznej. Platforma i P S L uznały podjęcie tej kwestii w okresie tworzenia się nowego rządu za działanie polityczne.
Od dłuższego już czasu zastanawialiśmy się nad podjęciem tego zagadnienia i wystąpieniem z wnioskiem do Trybunału Konstytucyjnego, kwestionując słuszność obecnych rozwiązań z punktu widzenia dwóch zasad konstytucyjnych, a więc zasady równości i zasady solidarności społecznej.
Sądzę, że jest to decyzja nieprzypadkowa, bo pan rzecznik przez ostatnie prawie dwa lata, że tak powiem, nie widział powodów, żeby nieść zażalenie w tym względzie, a ostatnio, aby, że tak powiem, wyznaczać pola konfliktów między partnerami w rodzącej się koalicji, tego aktu dokonał.
Być może było tak, że Rzecznik Praw Obywatelskich nie chciał wnosić skargi, żeby nie komplikować życia rządzącej koalicji, dotychczas rządzącej koalicji, a w tym momencie my będziemy przymuszeni do tego, żeby tą sprawą się zająć w trybie pilnym.
Osobą, która jest ekspertem rzecznika i która uzasadniała to zaskarżenie, jest pan dyrektor Nawacki, który osiemnaście lat temu razem ze mną tworzył ten system.
A w naszym studiu zapowiadany już gość, doktor Janusz Kochanowski, Rzecznik Praw Obywatelskich. Dobry wieczór, witam serdecznie. No właśnie, jak to jest? To jest jakiś paradoks, że osoba, która kilkanaście lat temu tworzyła ustawę o, o e, właśnie składkach e, ubezpieczeniowych, e, teraz występuje, czy jest współautorem ekspertyzy kwestionującą, kwestionującej tę ustawę?
Osobiście wolałbym, żeby atak już, żebym ja miał prawo do ataków na mnie, a nie moi współpracownicy, ale myślę, że w tym nie ma nic y, dziwnego. Oś...
Nawrócił się dyrektor Nawacki?
Nie, nie, nie. osiemnaście lat temu robiono to i prawdopodobnie dobrze, żeby zabezpieczyć rolników, którzy w okresie transformacji takiego zabezpieczenia potrzebowali. I wtedy było to prawdopodobnie, nie, nie mogę powiedzieć ex ante, jak to było słuszne.
Ale wtedy to nie było, to było równe.
Natomiast, natomiast, jeśli dokończyć mogę, natomiast w okresie osiemnastu lat, które od tego momentu upłynęły, sytuacja się zmieniła, dlatego że obok tych rolników, którzy w dalszym ciągu ochrony będą potrzebowali i będą oczywiście zwolnieni z płacenia składek, wyrosła grupa wielkich posiadaczy miejskich, między innymi tak jak jeden z tych tutejszych rozmówców, którzy tak jak ci biedni rolnicy nie osiągający dochodu również nie płacą składek, mimo że na to ich bardzo łatwo stać.
Bardzo proszę.
W tym polega istota cała wniosku.
Artur Balazs, wielki posiadacz miejski?
Ja pokazałem palcem, ale nie wymieniłem nazwiska, to pan wymienił.
Ale pan potwierdza, że o niego chodzi.
I o szereg innych, które mógłbym wymieniać, nawet mimo że nie orientuję się w tych sprawach.
Mhm.
Jest grupa wielkich posiadaczy, która powinna płacić składki, dlatego że obecnie płaci za nich budżet państwa, czyli płacą biedne gospodarstwa miejskie na pana A, B, C, D i X.
Wielu prawników, panie doktorze, myśli tak jak pan, dokładnie tak jak pan i, i twierdzą, że to rozumowanie pańskie jest słuszne. Natomiast y, co innego budzi tutaj wątpliwości. Chodzi oczywiście o termin złożenia tego wniosku. Czy to w porządku, że czekał pan ze skargą do Trybunału na moment po wyborach, na moment, kiedy tworzy się rząd Platformy i Polskiego Stronnictwa Ludowego? Dlaczego pan tego nie zrobił, kiedy rządził PiS?
Dlatego, że to robiłem. Moment jest wybrany świadomie i było z góry postanowione, że zrobię to po wyborach, niezależnie od tego, jakim rezultatem wybory się te zakończą. Skończyły się takim, a nie innym. O ile <clears throat> mogę dokładnie obserwować enuncjację polityków zarówno P O, jak i P S L-u, to wielu z nich, czy kilku z nich wspominało o tym, że będą chcieli podjąć zadania reformy K R U S u. Chcę im w tym pomóc, czyli postawić ich przed faktem, w których nie będą mogli od tych zapowiedzi się uchylić.
Ale wie pan, panie doktorze, co oni mówią? Oni dziękują za taką pomoc panu dzisiaj. Oni twierdzą, że tak naprawdę wkłada pan kij w szprychy tworzenia się nowego rządu i że reprezentuje pan opcję czy interesy jednej opcji politycznej, czyli PiSu.
Jak wychodziłem, słuchałem na T V P Info programu bardzo emocjonalnego, w którym jeden z uczestników mówił, że robię to na polecenie PiSu, a drugi mówił, że robię to, żeby podlizać się nowej koalicji P O P S L. Musiałem wyjść do programu pana i nie wiem, jak zostało to ostatecznie uzgodnione. Być może robię to na polecenie PiSu, żeby przypodobać się koalicji P O P S L.
A od kiedy był przygotowywany wniosek w tej sprawie?
Decyzję wydałem około pół roku temu, osiem miesięcy temu.
To dawno temu.
Taki wniosek wymaga czasu. To jest dobrze przygotowany wniosek pod względem merytorycznym, prawnym. Nie jeden zresztą, który przygotowywane są w długim okresie czasu. I jak powiedziałem, czekałem na wystąpienie z nim na po wyborach. Moment, który teraz jest kwestionowany, byłby kwestionowany niezależnie od tego, w jakim czasie bym z takim wnioskiem występował. To nie jest najważniejsze. Proszę nie brać poważnie wypowiedzi tych polityków, którzy z takim oburzeniem mówią. W głębi serca Są bardzo zadowoleni, że postawiłem ich przed takim zadaniem.
To pan, panie doktorze, wie lepiej, co oni czują tak naprawdę. Czyli co, oni wszystko udają to oburzenie?
I nie wiem, do jakiego stopnia udają, a do jakiego stopnia jeszcze nie zdają sobie sprawy z tego, że powinni być zadowoleni, że sam wziąłem na siebie to odium i że oni będą mogli zwalać wszystko na rzecznika Kochanowskiego, który oczywiście chce skrzywdzić, już nie wiem, czy tych obszarników, czy tych małorolnych, posługując się terminologią, w której byłem kiedyś wychowany, i którzy będą musieli podjąć problem reformy KRUS-u, co do którego reformy nikt nie ma żadnych wątpliwości. Pozwalam sobie jeszcze jedną rzecz zauważyć. Ja tylko postawiłem pytanie w formie wniosku do Trybunału i Trybunał Konstytucyjny będzie to zadanie podejmował. Osobiście jestem przekonany, że przychyli się do mojego wniosku, ale jest to przekonanie tylko subiektywne.
Marszałek Komorowski wycofał się z pomysłu wygaśnięcia mandatu Jana Ołdakowskiego. Co w takim razie, pana zdaniem, powinno stać się z, z rezygnacjami y, pań Neli Rokity i Leny Dąbkowskiej-Cichowskiej? One, one mówią, że zostały zaszantażowane telefonicznie i zrezygnowały z funkcji społecznych doradczyń prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Czy, czy teraz po tej decyzji pana marszałka Komorowskiego one na powrót mogą zostać doradczyniami?
To chyba są zupełnie dwie różne sprawy. Sprawa pana Ołdakowskiego, dyrektora Muzeum Powstania Warszawskiego, co do którego wątpliwości powstają, czy był w strukturach administracji samorządowej. Osobiście mam co do tego wątpliwości. A kwestie etatowych, jak rozumiem, doradczyń w kancelarii prezydenta.
Tylko że one były społecznymi doradczyniami, więc nie były na etacie, nie było tam stosunku pracy.
Jeżeli rozumiem, jeżeli, jeżeli rozumiem dobrze pojęcie społecznego doradztwa, to każdy, kogo, na kogo dopuści do takiej sytuacji, roli, każdy może być społecznym doradcą. Jeśli pan się zgodzi, to ja mogę być pana społecznym doradcą w godzinach pozaurzędowych.
Byłbym zaszczycony, panie doktorze.
No już jestem nim, to tyle tylko znaczy.
<laughs> Bardzo dziękuję. Rozumiem, czyli dla pana to nie jest jakiś konflikt, nie ma tu problemu. Czyli co, to marszałek Komorowski źle interpretuje prawo?
Marszałek Komorowski postawił problem, który od dawna był problemem. I on za każdej kadencji niejako powstawał. Ja nie będę przypominał odpowiednich kazusów, zdaje się, był pan poseł Siemiątkowski, decyzja marszałka Borowskiego i tak dalej. Ta sprawa prawnie jest bardzo niejednoznacznie rozwiązana i dobrze jest, że pan marszałek Komorowski zdecydował się na to, aby podjąć sprawę nowelizacji ustawy o obowiązkach posła i senatora.
Czyli KRUS w rękach Trybunału, ta sprawa w rękach posłów. Ostatnia sprawa, czy widzi pan jakiś problem? E, taki problem Podnoszą politycy PiSu w tym, że pan profesor Ćwiąkalski zostanie nowym ministrem sprawiedliwości, a wcześniej był obrońcą zatrzymanego dzisiaj Henryka Stokłosy.
Proszę pana,
Oczywiście zrezygnował z pełnomocnictw.
jakąkolwiek bym odpowiedź udzielał, byłaby to odpowiedź, która by wychodziła w pewne uwikłania polityczne. I tak zarzuca mi się polityczność działania w sprawach, które są całkowicie apolityczne, więc uchylę się od odpowiedzi na to pytanie.
Ale ja pytam pana jako prawnika.
Jako prawnika mógłbym na ten temat z panem dyskutować i odpowiedzieć bez konkretnego kazusu profesora Ćwiąkalskiego, kandydata na ministra sprawiedliwości w obecnej koalicji.
To załóżmy, że to dotyczy osoby X, a nie pana mecenasa Ćwiąkalskiego.
W tej chwili już nie dotyczy osoby X.
To jednak jest pan konsekwentny w unikaniu odpowiedzi.
No, skoro podjąłem decyzję nieodpowiadania.
Rozumiem. Bardzo dziękuję za rozmowę. Doktor Janusz Kochanowski, Rzecznik Praw Obywatelskich, był naszym ostatnim gościem. To już wszystko w naszym programie. To wszystko w magazynie dwadzieścia cztery godziny. Za moment szkło kontaktowe. Zapraszam w imieniu Tomasza Sianeckiego i Wojciecha Zimińskiego. Do zobaczenia do jutra o dwudziestej pierwszej.